Czy ja w ogóle mogę wziąć urlop?
Rozpocząłeś w tym roku pierwszą w życiu pracę?
Zbliżają się wakacje i chcesz pojechać na urlop? Nie wiesz, ile urlopu Ci w tym roku przysługuje? Zostań z nami, a już za chwilę wszystko będzie jasne. Ja się nazywam Monika Smulewicz i pomagam specjalistom w osiągnięciu mistrzostwa zawodowego, a pracodawcom i przedsiębiorcom zapewniam spokojny sen. Jest dziś ze mną Beniamin.
Cześć.
Dziś opowiemy Ci o tym, ile urlopu przysługuje Ci w pierwszym roku pracy.
Ten pierwszy urlop to taki wyjątkowy trochę jest, to nie?
Tak, to zupełnie inny urlop niż urlop w każdym kolejnym roku pracy, bo musisz sobie na niego zasłużyć.
Ale co to znaczy, że muszę zasłużyć?
Przepisy mówią o tym, że pracownik podejmujący pracę po raz pierwszy w życiu nabywa prawo do urlopu w wymiarze jednej dwunastej z upływem każdego miesiąca pracy.
Ale jednej dwunastej czego?
jednej dwunastej podstawowego wymiaru urlopowego, który wynosi dwadzieścia dni, czyli pracownik, który ma staż pracy krótszy niż dziesięcioletni, ma podstawę wymiaru urlopowego, która wynosi dwadzieścia dni. To oznacza, że z każdym miesiącem przepracowanym nabywasz prawo do jednej dwunastej z puli dwudziestu dni swojego urlopu, czyli musisz przepracować kolejny miesiąc, aby zapracować na kolejną dwunastą. Czyli po jednym miesiącu masz jedną dwunastą, po trzech miesiącach masz trzy dwunaste, po sześciu miesiącach masz sześć dwunastych. I tak aż do końca danego roku kalendarzowego.
I nie ma znaczenia, która to jest praca, liczy się tylko to, że to pierwszy rok pracy.
Tak, niezależnie od tego, ilu będziesz miał pracodawców w pierwszym roku pracy, to przez cały pierwszy rok pracy właśnie w taki sposób będziesz nabywał swoje uprawnienia urlopowe. I jeśli na przykład u poprzedniego pracodawcy przepracowałeś miesiąc i piętnaście dni, to u drugiego pracodawcy już po przepracowaniu piętnastu dni nabędziesz prawo do jednej dwunastej. Czyli u pierwszego pracodawcy po przepracowaniu półtorej miesiąca miałeś prawo do jednej dwunastej, a u drugiego pracodawcy już uzupełnienie tych piętnastu dni brakujących do drugiego miesiąca da Ci prawo do kolejnej dwunastej Twojego urlopu.
No dobra, ale ile to, ile to jest tak w dniach?
W dniach to jest dość skomplikowane, ponieważ tu znowu mamy przepisy, które nie są jasne, nie są precyzyjne i mamy bardzo dużo wątpliwości interpretacyjnych. I na dzień dzisiejszy stosujemy trzy metody zaokrąglania pierwszego urlopu w życiu. Jakby było mało kłopotów związanych z naliczeniem uprawnień urlopowych w pierwszym roku pracy, to jeszcze właśnie dochodzą nam tutaj te wątpliwości interpretacyjne. I zgodnie z pierwszą interpretacją zaokrąglamy niepełny dzień urlopu do pełnych dni, czyli jedna dwunasta, dwadzieścia podzielić przez dwanaście równa się jeden sześćdziesiąt sześć. Po zaokrągleniu daje nam to dwa pełne dni urlopu. Natomiast druga interpretacja mówi o tym, że w takim przypadku te nasze jeden sześćdziesiąt sześć należy pomnożyć przez osiem godzin i zaokrąglić w górę do pełnych godzin, co daje czternaście godzin urlopu. Ale trzecia interpretacja idzie już całkiem po bandzie i mówi o tym, że należy pomnożyć jeden przecinek sześćdziesiąt sześć przez osiem godzin i wyliczyć dokładnie, ile godzin i minut Ci przysługuje, czyli zgodnie z tą trzecią interpretacją po przepracowanym miesiącu przysługiwałyby Ci trzynaście godzin i siedemnaście minut urlopu.
To bez sensu, skąd ja mam wiedzieć, ile mam urlopu?
No twój pracodawca będzie Ci ten urlop naliczał, a tak naprawdę będzie to robił system kadrowo-płacowy, bo z upływem każdego miesiąca przepracowanego Twoja pula urlopowa będzie się zwiększała. Czyli na przykład przyjmując założenie, Beniamin, że podjęłeś pierwsze zatrudnienie dziesiątego kwietnia, to dziewiątego maja nabywasz prawo do jednej dwunastej, dziewiątego czerwca do dwóch dwunastych, dziewiątego lipca do trzech dwunastych. I tak z każdym dziewiątym dniem każdego miesiąca w danym roku kalendarzowym będzie się Twoja pula urlopowa zwiększała o dwa dni, czternaście godzin lub trzynaście godzin i siedemnaście minut, w zależności od stosowanej metody zaokrąglenia.
Okej, i nigdy w tym pierwszym roku nie będę miał pełnych dwudziestu dni urlopu?
No niestety nie, chyba że rozpocząłbyś pracę pierwszego stycznia. Wtedy miałbyś możliwość wypracowania dwunastu dwunastych z przysługującego Ci dwudziestodniowego wymiaru urlopowego. Natomiast jeżeli zatrudniasz się każdego kolejnego dnia, czyli później niż po pierwszym dniu danego roku kalendarzowego, nie masz szans na dwadzieścia dni urlopu. Im później się zatrudniasz, tym krócej możesz z tego urlopu korzystać w danym roku.
Dobra, a jak to wygląda w kolejnych latach?
W kolejnych latach wygląda to już dużo lepiej, bo z pierwszego stycznia każdego roku kalendarzowego nabywasz prawo do pełnego dwudziestodniowego urlopu wypoczynkowego, no chyba że Twoja umowa o pracę zawarta jest na okres krótszy niż cały kolejny rok kalendarzowy, wtedy będzie naliczany proporcjonalnie, ale już na starcie pierwszego stycznia masz prawo do pełnego przysługującego Ci urlopu.
Okej, a kiedy zwiększy mi się ten wymiar, wymiar urlopu?
Wymiar urlopu zwiększy Ci się po przepracowaniu dziesięciu lat, ale tu bardzo dobra wiadomość, bo do stażu pracy, od którego uzależniony jest wymiar urlopu, zaliczamy nie tylko okresy faktycznie wykonywanej pracy, czyli takiego stażu pracowniczego, ale również na przykład okresy ukończonej nauki w szkole. I gdybyś na przykład ukończył studia, to za studia będziesz miał zaliczone osiem lat i wtedy już po przepracowaniu tylko dwóch lat będziesz miał dziesięcioletni staż do urlopu wypoczynkowego i będziesz mógł się cieszyć dwudziestosześciodniowym urlopem wypoczynkowym.
I nie sumuje się to z pracą, którą wykonuję podczas studiów?
Niestety nie sumuje się to z pracą, którą wykonujesz podczas studiów. Jeżeli okresy pracy i nauki się ze sobą sumują, to w takiej sytuacji będziemy wybierali tak zwany wariant korzystniejszy dla pracownika. Czyli na przykład może się okazać, że bardziej będzie Ci się opłacało, żeby zaliczyć Ci do stażu pracy cztery lata z tytułu ukończenia liceum ogólnokształcącego i okres zatrudnienia, bo to w sumie da Ci więcej niż osiem lat za studia. Ale to tylko wtedy, gdybyś przez całe studia non-stop pracował.
Czyli najbardziej opłaca mi się rozpocząć pracę w grudniu, bo po miesiącu już będę miał dwadzieścia dwa dni urlopu.
Tak to wygląda, że gdybyś rozpoczął pracę pierwszego grudnia, to trzydziestego pierwszego grudnia nabyłbyś prawo do jednej dwunastej ze swojego pierwszego urlopu wypoczynkowego, pierwszego urlopu w życiu, a już pierwszego stycznia w przypadku na przykład umowy na czas nieokreślony miałbyś prawo do dwudziestu dni urlopu i mógłbyś się nim cieszyć już w styczniu lub w lutym. Beniamin, to czego się dzisiaj dowiedziałeś o pierwszym urlopie w życiu?
Ten pierwszy rok kalendarzowy pracy jest taki wyjątkowy, ponieważ urlop dostaję za każdy miesiąc wykonanej pracy. No i no muszę, muszę.
Czyli musisz sobie na niego zasłużyć?
No i najbardziej opłaca mi się rozpocząć pracę w grudniu, bo będę miał dużo urlopu po miesiącu.
Generalnie, jeśli rozpoczynasz pierwszą pracę w życiu w drugiej części roku, to szybciej nabywasz prawo do pełnego urlopu wypoczynkowego. Jeżeli dzisiejszy odcinek był dla Ciebie interesujący, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał i zapraszamy Cię już za tydzień na kolejny odcinek z serii H R po ludzku. Jeśli masz pomysł na ciekawe wideo porady, które możemy dla Ciebie przygotować, też koniecznie umieść je w komentarzu. Twoje pytania, Twoje inspiracje dla nas są bardzo cenną wskazówką.